Ale tu fajnie. Bardzo doceniam ten moment i to, że tutaj teraz jestem. Naprawdę tak doceniam. No weź mnie nie strasz, Boże. Wojtek zawsze w takich momentach sprowadza człowieka na ziemię. Jesteśmy na tym balkoniku. Jeny. Ja. Ale wieje, nie? Stań tu z boku sobie. Wow.
So I act like no one knows me, but I can with my eyelids closed. Yeah, my phone, I think I like it. I don't miss home. Once a while I act like no one knows me.
Wow.
Wow.
Dobra, daj telefon.
Wow.
Z każdej strony jest piękniejszy widok. Nie chcę się stąd iść dalej, tak jest fajnie.
Byli ubezpieczeni.
Zobaczcie, Chrysler Building.
Maksiu, przeczekajcie, bo ja...
Dobrze, żegnamy się z dziewięćdziesiątym pierwszym piętrem i idziemy na dziewięćdziesiąte drugie piętro. Reflect. A tu gdzieś te kule będą jeszcze. O, kule będą na jeszcze, e, jeszcze wyżej będą.
Do not touch the arc.
Open my eyes, I slept through the day. Slept through the day, feeling uneasy, I push it away. Push it away. Last night was fun, don't feel like today. Feel like today, let's do it again, let's go on a date. Cause
Wiecie co, to jest jednak na tym samym poziomie. Tylko tak jakby w innej części. Ojej, jak tutaj wybudowali.
I'm gonna take you out and live the dream that we've been.
Tam zaraz pójdziemy. Ale zobaczcie, tutaj widać Central Park.
Zaraz tam przyjdziemy. Ale mama,
Ale Aksio, poczekaj.
Ale jak?
A teraz akcent gdański, zobacz, Zieleniak Gdański.
Zieleniak Gdański tu.
i mama, zaraz tam pójdziemy.
Zaraz tam pójdziemy, ale się będzie działo.
Ale patrz, ale patrz, dużo kul.
Ja cię nie mogę. <laughs> Najlepsze to będzie, nie?
Nie wiem, czy to jest iluzja, czy to...
Ale będzie zabawa. Nie, one są prawdziwe.
O, to są balony?
Chyba tak.
O, chodźmy.
So we can dine and spend up all our notes. Let's forget that we broke. I wanna celebrate and have some fun tonight. I wanna show you all the lavish things in life. So raise the toast for all the good times that we'll have. It'll be like the movies, be like the movies. Rich people dreaming,
Co tam w środku? Biurowce pewnie.
rich people dreaming, rich people dreaming.
Might be the gin that's gone to my head, gone to my head, feeling so.
A ja naprawdę myślałam, że to jest na trzech piętrach, a to na trzech, trzech pomieszczeniach jest rozłożone.
A ja myślę, że pięć.
No nie, jesteśmy teraz w drugim chyba. No to Jezu, tu jest ten balkonik, co ja mówiłam. Tu jest ten balkonik, co ja mówiłam, że można tam zdjęcie robić.
O!
Zobaczcie, tu.
Mamy tam akces.
O, tam jest. O, tam jest ten balkonik.
Don't want this to end, want this to end. Live in the moment, I just wanna dance. Just wanna dance, pull up my car to swap it again.
Dobrze, idziemy do kuli teraz. Do kul. Ojej! O, o, coś pękło.
Strzelają.
Wow, to piłki takie. Ale czad. Uh!
I, I, I wish you could be happy,
<laughs>
O, dobra.
but I can't lie, lie, lie. L A made you crazy, crazy, yeah, yeah. You don't care what's real.
Ale tu fajnie. Tutaj każdy się dzieckiem czuje na sto procent. Każdy się...
Gdzie mam portfel?
No weź mnie nie strasz, Boże. Wojtek zawsze w takich momentach sprowadza człowieka na ziemię. Na ziemię. Gdzie ja mam portfel? Już teraz muszę czekać, czy znajdzie. Wow! Jeny. Ma. Ma portfel w kieszeni od kurtki, ale stres musi być.
Wow!
You don't want me anymore. You only want what you can afford. Ah, this is goodbye, bye, bye. L A made you crazy, crazy, yeah, yeah. I see your stories and I can't believe all the people you meet. Mm. Think you belong with everybody.
No. Nie, no ale ile tych kuli tutaj, <laughs> Boże.
Está pegada, ma. La, el video que hizo el chavo.
Nie, no, co oni zrobili tutaj za, za miejsce, szok. Boże, zobaczcie, idziemy.
Wow!
Ale ile tego, coraz więcej.
To było takie naprawdę.
O, ale no dobra, to tyle. Ale ja mam większy chyba.
Jeny. Ale super.
Gdzie on jest?
Tam jest. Ruszamy dalej! Do łapania. O, tu można wody sobie nalać. Chcę wam powiedzieć, że jest tutaj właśnie woda do nalewania i nie ma kolejek przy tym kraniku. Są tutaj toalety i tutaj jest męska toaleta za mną i mają właśnie panowie toalety z widokiem. O, Wojtek tam jest. <laughs> Jak tam widok na Nowy Jork z toalety?
Grałem na czterystu metrach.
<laughs> Damska toaleta nie ma takiego widoku.
Stara reklama Pepsi Cola, taka jak kiedyś były.
Nie.
Dobrze to czerwona.
A. O, zobaczcie, tu jest ta toaleta, tu się wchodzi i tam są pisuary po lewej stronie i z widokiem się siusiu robi. Ale odjazd wymyślili, fajnie. Tam jest most. Ja jeszcze nie znam się na nazwach tych mostów. Strasznie chyba chaotyczny po, po, no ja nie mogę się nawet wysłowić, nie wiecie co, tu za dużo się dzieje. Strasznie chaotyczne nagranie jest tutaj w tym Summit One. Mówię, idziemy na górne piętro, a tam przechodzimy tylko do pomieszczenia obok. Teraz zobaczcie, mamy schody. Teraz pójdziemy na górę. Nie mam pojęcia już, co jest wyżej. Ja sobie to inaczej wyobrażałam, bo to jest wszystko inaczej. Ja myślałam właśnie, że te kule to wszystko jest na różnych piętrach, a tutaj to wszystko było na jednym poziomie.
Chodź, Maksiu, idziemy. Schody.
Dobra, idziemy dalej.
Still remember how you sound and the way you calm me down when we went behind the bar, taking what we thought was ours. I was wasted, it was late, but I knew I met my fate. You were all I've waited for. Guess I can wait a little.
To trzeba okulary znów wyjąć, nie?
To ten sam widok, tylko dwa metry wyżej.
Okulary. <laughs> Mi, mi dałeś długopis, mi dałeś, ja schowałam do torebki, nie martw się. Max, tata cię woła. Ojeny. A jakby mi telefon tu spadł?
Nie. Nie, no.
No właśnie, zobaczcie, patrzymy.
Zobacz, to jest ta kobieta, która tu stoi, to jest tam, na dole. Ale jak ją dobrze widać. To tak jakby naprawdę tam było.
Ta w żółtym, nie? No, zobaczcie, ta w żółtym pani stoi tu, a ją widać aż do dołu. Nie, tak, ona odeszła już teraz, ale jak ją widać? Twoją kurtkę też pomarańczową. Jezu, ja tu się boję tak chodzić. Max tam leży. Wiecie co, na tym wyższym piętrze jest jeszcze lepszy widok tutaj. Nie, nie wiem, czy lepszy, inny, ale jakoś strasznie do mnie tutaj to dotarło, gdzie ja jestem, co ja widzę i już znów zaczęłam się wzruszać. Jeny. Bardzo doceniam ten moment i to, że tutaj teraz jestem. Naprawdę tak doceniam. Nie jest tak, że przyjedziemy do domu, będę montowała vlogi, wtedy będę doceniała, że tu byłam. Tylko w tej chwili czuję, że jestem. Nie wiem. Myślę, że wiecie, o co mi chodzi. No ty taki biedny, nie? Taki biedny. Taki biedny. No to macie widok jeszcze z dziewięćdziesiątego drugiego piętra.
dziewięćdziesiąty trzeci chyba? Nie, to jeszcze jedna jest druga.
Nie, drugie, drugie. <laughs> Już nie mieszam, już dosyć namieszałam w tym filmie.
Guess I can wait a little more. Yeah, yeah. It was just one of those nights when it's better than in all the movies, perfectly aligned. I fell into you and you.
Czyli to jest Empire State Building.
Tak.
W końcu się nauczę. A tamten? A tamten?
One World Trade Center.
O, One World Trade Center.
A tam Statua Wolności.
Jen jak świeci. Ja właśnie zobaczyłam Statuę Wolności. Oni już ją dawno widzieli, a ja...
I've been waiting for your call ever since that summer. Waiting for your call. No, you know my number. Waiting for your call. Winter, summer, spring, or fall. I'll be waiting for your call. I'll be waiting for your call.
O, ten jest Brooklyn Bridge.
Ach, tu jest Brooklyn Bridge.
Tak.
A Manhattan Bridge?
Ten jeden przed tym trochę widać jeszcze.
Aha.
Gdzie widać na vlogu?
Idziemy dalej. Levitation. Lewitacja. Uuu, jaka kolejka. Ach, bo to jest Wojtek, do tego balkoniku wejście. No, tutaj. Na ten balkonik, co jest wyciągnięty. Taka kolejka jest, no. O, tutaj są dwa, zobaczcie. Jeden i drugi. I sobie robicie tutaj zdjęcia. Aha, oni też robią, można kupić później.
Waiting for your call.
A, bo tam jest kamera u góry. Maxa się pytałam przedtem. Maksiu, ty wiesz, gdzie ty jesteś? Tak, wiem. Ja mówię, jak się nazywa ten budynek? A Maksiu do mnie, wieża Eiffla.
And the fun we had is to blame. There was just no time for small talk. I was busy in your arms, love. Frustrated to this day. You're the one that got
Okay. Yeah, yeah, yeah.
You're gonna get the thirty seconds afterwards, okay?
Oh, okay.
Jesteśmy na tym balkoniku. Jeny. Ja.
better than in all the movies, perfectly aligned. I fell into you and you into me. Just one of those nights when you wake up after thinking it's a dream. Now it's just a memory.
I na dół.
I've been waiting for your call ever since that summer. Waiting for your call. No, you know my number. Waiting for your call.
No dobrze, idziemy dalej. Nie byliśmy tu. O, tu się coś wyświetla. Bo masz z daleka chyba oglądać ten efekt.
It's been raining for days now, been running like a child. Can't feel the cold when I'm lost here with you, lost in the woods.
Zdjęliśmy ochraniacze z butów, tam wyrzuciliśmy. Jedziemy dalej na górę. O, thank you. O, tu jest kawiarnia. To już jest koniec. To jest kawiarnia.
A masz zdjęcia pewnie oglądać.
Aha. I tam zdjęcia można oglądać, jakie się tu robiło. Można tutaj napoje kupić, ale zobaczcie, jakie odjazdowe butelki. Tam jest chyba taras i tym tarasem przejdzie się dookoła. I jak wyjdziemy z tarasu, to tam chyba dojdziemy właśnie do tych zdjęć, które nam robili. Będziemy mogli obejrzeć.
I barely see the sky now, we're safe under the trees. You tell me about your secrets and I'm falling madly. You catch me right.
I'll be alright. It's all that matters really. As long as you be crazy, shadows will guide us where
Tak wieje tutaj trochę, wiecie? No.
No teraz widać, tak czuć, że...
Ale było tak gorąco, że jest przyjemnie tutaj. Muzyka gra, nie mogę nagrywać z dźwiękiem.
never been before. Once a while I act like no one knows me, while biking with my eyelids closed. Yeah, my phone, I think I like it. I don't miss home. Once a while I act like no one knows me, while biking with my eyes.
Max cały czas z Maćkiem. Uuu.
Pomykamy w
What is this?
This? So yeah, this is for like a photo, but it is a separate cost.
Mhm.
So if you do want to see your photos though, you can come right over here, or you can just head down right over.
New York City, ale ekstra bluza. Ale świetna naprawdę. sześćdziesiąt pięć dolarów. Ale bardzo ładna. Ojo, kubek. Kubka to ty mi nie pokazujesz. Zobacz, New York City. O ja, Summit. dwadzieścia dolarów. <laughs> To jest do espresso, nie? Takie dla ciebie.
Mhm.
dziesięć dolarów.
Nie, wolę więcej espresso.
O, to twój zapach jakiś.
Mój?
Taki kojarzy się z perfumem.
Ojej, śmietanka, cytryna, lody cytrynowe.
No.
No wiecie co, chyba kupię sobie taki kubek. Serio. Przypomina Starbucksa, nie?
A tutaj masz pięć.
Maciek, chcę kubek kupić.
Albo nie, to jest lip balm. No.
Do ust. Maciek, kubek chcę kupić.
Tak?
Mama, New York.
O, fajnie.
Biorę. Biorę, biorę. Maxa ciasteczka zainteresowały.
Boże, co jest? pięć dolarów.
pięć dolarów, no.
Naszej lodówki.
Ojej, a to takie jak tutaj jest, na kubku.
No.
O, jakie tu.
Pasuje. Dobra, idziemy do kasy. Ja zdecydowałam, że kupuję sobie ten kubek. Kupuję sobie magnes New York City i go powiesimy na lodówkę naszą. I Max, pokaż ciasteczko. Pokaż ciasteczko. Max to ciasteczko wybiera.
Możemy to
No i chciał jeszcze lornetkę, tak? Pokaż tą lornetkę.
Zielone.
Co jeszcze? Ale to jest taka, wiecie, to zabawka lornetka.
Proszę. Nie, to nie jest zabawka, to jest prawdziwa.
Nie jest?
Patrz, patrz tam przez nią.
Hi, how you doing? You pay cash or card? Card.
Tak.
O Jezu.
Zobacz, Macio.
Hmm.
Tu jesteś. <laughs>
A tu jest w nocy. Zobacz.
No dobrze, wiatr we włosach, bo zjeżdżamy. <laughs> Max założył lornetkę. Ale masz lornetę. I żegnamy się z Summit One. Jest niesamowicie. Bardzo polecamy. Odjazdowo, nie macie?
Tak, bardzo.
Bardzo, bardzo wam polecamy.
Ciekawe bardzo.
Ale przygotujcie się. Ja wam powiem szczerze, my spędziliśmy dwie i pół godziny. Można tu spędzić nawet dłużej. Ale wiecie, ja wszystkie, wszystko nagrywałam, rolki na Instagrama, na TikToka, ja zdjęcia robiłam. Teraz tak sobie myślę, że może jak wy tego wszystkiego nie robicie, to wystarczy wam mniej czasu. Dziękujemy wam, tak?
Tak.
Dobra, ustawiliśmy się tutaj w kolejce do windy. Będziemy jechać na dół. O, ale wieje tu, ale wieje, nie? Stań tu z boku sobie. Wow.
Czy nie w Stanach?
Nic nie ma.
Jest tak wysoko teraz idziesz.
Ale w uszach.
O, tu jest no. Nie bój się, nie bój się nic.
Ale w uszach.
Zaraz się zapyta.
No, strasznie się zatykają, nie? Zaraz wychodzimy.
Tak jak ja.
Teraz zacznij ziewać. Ziewać. To you're right.
O.
Ale zależy, w którą stronę stoisz. <laughs> A nie, jak wyjdziemy, to na prawo iść, Boże.
A.
W porządku już? Najgorsza ta winda, nie?
Podobało, podobało ci się?
Najgorsza ta winda.
Nie podobało ci się?
Chodź, Maksiu.
Nie podobało mi się, ale
A, nie winda, no.
Thank you. Maksiu, tutaj chodź.
Kolejny sklep.
O Boże, kolejny sklep. A co tu trzeba? O.
Gdzie my wchodziliśmy? <laughs> Nie wiem, gdzie mamy iść teraz. Na górę chyba mam przeczucie.
Co mam na
Jeszcze raz podziwiamy, podziwiamy Summit One z zewnątrz. I tam zobaczcie, są te balkoniki, na których staliśmy.
So I act like no one knows me, but I can with my eyelids closed. Yeah, my fault, and I think I like it. I don't miss home.